Elo, elo, z tej strony Michall1. Animacje tej części historii zbliżają się już ku końcowi. Dosłownie został jeden odcinek do końca. Więc jeżeli macie jakieś pytania do mnie lub voice aktorów, którzy podkładają głosy pod postacie do moich animacji, zapraszam do pisania tych pytań pod filmami albo na Discordzie. Ogólnie kończy się już pierwsza część historii i będzie zaczynać druga. Druga nie będzie tak całkiem normalnie przedstawiona, tylko będzie jakby z dwóch perspektyw. To mogę zdradzić. Oraz wciąż głowimy się, czy to zrobić w wersji polskojęzycznej, czy może angielskojęzycznej. Dajcie znać śmiało w komentarzach, czy wolicie właśnie, żeby zostało to przy polskiej wersji językowej, czy może pójść w angielską wersję językową. Niestety YouTube mi jeszcze nie udostępnia funkcji wielojęzykowej, wielojęzykowego audio, więc muszę wybrać język. Między polskim a angielskim tak się głowię, bo polski, no to wiemy, angielski, no to też wiemy, no jak to wygląda wtedy. Oczywiście dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście tę animację i mam nadzieję, że spotkamy się pod kolejną, albo pod jakimś eventem. Może jakiś event zorganizuję, kiedy dacie jakieś pytania, że zwołam wszystkich voice aktorów i będziemy odpowiadać na żywo, czy coś. Zobaczymy. Nie przedłużając, do zobaczenia w kolejnym materiale. Elo, elo.